Dzień dobry, misie pysie, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy deinfluencing, którego nie było bardzo dawno temu, a ja mam ogromną ochotę porozmawiać o takich rzeczach. Muszę częściej nagrywać ten deinfluencing, bo tak naprawdę rzeczy, których odmawiam? Rzeczy, których odradzam Wam <laughs> kupować, a sobie ich odmawiam, jest masa i one się pojawiają cały czas, bo cały czas pojawia się coś nowego w internecie, co powinniśmy kupić. Także to będzie seria, która się nie skończy nigdy. I bardzo dobrze. I pewnie będę się wiele razy powtarzać co do tego, dlaczego czegoś nie powinniśmy kupować, albo czego nie powinnyśmy kupować, ale no one cares. Influencerzy, którzy polecają Wam, żeby coś kupić, też się cały czas powtarzają i cały czas mówią o tym samym i widzimy u influencerów i też nie u influencerów, u różnych ludzi, którzy nagrywają treści do internetu. Widzimy u nich wszystkich cały czas to samo, w kółko to samo, ewentualnie wygląd czegoś się zmienia, ale sam produkt jest zazwyczaj tym samym i oglądamy to w kółko, także zapraszam do oglądania w kółko mojego <laughs> deinfluencingu. Zapraszam. Robimy sobie dzisiaj jesienną wersję deinfluencingu i kurczę, tutaj to ja nie wiem, czy ja to podzielę na konkretne produkty, czy po prostu zacznę mówić o tym wszystkim naraz. Kiedyś już był na moim kanale film o jesieni i kurde, jesień to jest stan umysłu, jesień to jest... Jesień zawsze musi przyjść z przytupem i musi przyjść bardzo wcześnie, oczywiście z roku na rok coraz wcześniej, na półki sklepowe i tych produktów jest tyle, że żygać się chce. Mówmy wprost. Ja jak to widzę, to mi się chce żygać. Jak widzę liście, dynie, kolejny rok, po prostu wszystko brązowo, pomarańczowe. Ja uwielbiam jesień, żeby nie było. Ja uwielbiam jesień, uwielbiam klimat jesieni. Nie przepadam za latem. Lato jest dla mnie takie trochę pozbawione klimatu, a jesień ma świetny klimat, ale nie przez to, że kupię sobie poduszki i postawię dynię porcelanową na stoliku, tylko przez muzykę, filmy, przez to, że no te dni są takie zimniejsze, więc pozwalają nam one trochę zwolnić, posiedzieć sobie w domu, wypić coś ciepłego. O właśnie, picie czegoś ciepłego to jest najlepsza rzecz, jak jest zimno, bo tak to co? Musimy pić zimne napoje? Super, zimne napoje fajnie, ale ciepła kawka, ciepła herbatka, no uwielbiamy takie rzeczy, ja uwielbiam takie rzeczy. Do tego muzyka, jakiś film, no kurczę, no to jest klimat, to jest klimat. Dobra, zaczynajmy, bo gadam głupoty. Zacznijmy sobie od świeczek. Kochani, nie potrzebujemy takiej ilości świeczek, jakie kupujemy. Przyznajmy to wszyscy, że kupujemy duże ilości świeczek.
<laughs> Może niektórzy nie. Ja osobiście miałam momenty, gdzie po prostu świeczek miałam za dużo w domu, zdecydowanie. I po prostu pewnego dnia stwierdziłam, że muszę je wszystkie najpierw wypalić, zanim stwierdzę, że kupię nową, bo ta nowa pachnie tak, że jeszcze takiej nie mam w domu. I tak zrobiłam i aktualnie stoi mi tutaj jedna świeczka, która jest od zeszłego roku i mam wrażenie, patrząc na jej wielkość, że ona jeszcze z 5 lat chyba ze mną będzie, bo jest duża i bardzo wolno się spala i super, bo pachnie przepięknie i ona właśnie jest jesienna. Ceny świeczek w ogóle są strasznie duże, w sensie zawsze jak kupuję świeczkę, to mam wrażenie, że kurczę, czemu to tyle kosztuje? Ale z drugiej strony, jak ta kosztowała 70 zł, a będę ją miała pewnie jeszcze na kilka sezonów. Mamy te różne marki świeczek, które mają ogromne ceny, to już bez przesady, to tutaj nie widzę trochę sensu. W ogóle też mam taki problem ze świeczkami, że super jak świeczka pachnie intensywnie, ładnie i super, ale ja nie mogę długo takiej świeczki palić i nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak i inni nie mają z tym problemu. No ale jak jakaś świeczka pachnie bardzo intensywnie, to ja ją odpalę na 2 minuty i już przydałoby się ją zgasić, bo w całym domu potem pachnie i to dosłownie przez 3 dni. Ktoś przychodzi i mówi, pyta się mnie, czy piekłam babeczki cynamonowe, a ja mówię nie, po prostu 3 dni temu odpaliłam świeczkę cynamonową i naprawdę takie <laughs> przypadki były u mnie w domu. No a przecież ja chcę świeczkę, żeby ona po prostu się paliła, sam fakt palenia się świeczki, a nie to, żeby pachniało w całym domu. Więc tutaj mam trochę zgrzyt często z tymi świeczkami i kupuję często takie świeczki, które są tańsze, które wiem, że nie pachną bardzo intensywnie, bo po prostu chcę, żeby coś się paliło i nie wiem, czy też macie taki problem, czy ktoś może też ma taki problem, nie wiem, czy to ze mną jest coś nie tak, czy nie. W każdym razie dobrze jest sobie kupić świeczek tyle, żeby je móc wykorzystać, a nie żeby stały i czekały na specjalną okazję, bo to też czekanie na specjalną okazję z takimi rzeczami, kochani, no bez przesady, to nie jest suknia za tysiące złotych, żeby ona miała czekać na specjalną okazję, aż ją ubierzesz. Może za tysiące złotych to przesadziłam, ale wiecie, czasem kupicie sobie jakieś ubranie, które czeka na specjalną okazję i finalnie założycie je raz albo w ogóle. Nie robimy tak i tak samo nie robimy tak ze świeczkami. To jest tylko świeczka, to jest rzecz do zużycia. Jeśli ona stoi i jej nie zużywacie, to to jest zmarnowane, to są zmarnowane pieniądze. Kolejna kwestia to są koce. Koce uwielbiamy na jesień, wiadomo. I bardzo dużo różnych kocy pojawia się, jak tylko ta jesień wchodzi i potem ciągnie się to przez jeszcze zimę, no, aż do wiosny. I kocy... I jest coś w tym, że kupujemy koce ze względu na pory roku. Ja tak zrobiłam kilka razy i stwierdziłam, że to jest głupota straszna. Bo potem po prostu był moment, że ja miałam za dużo kocy i finalnie nie korzystałam z nich do końca tak, jak miałam w planie, czyli używałam koca z innej pory roku, podczas innej pory roku. Straszne, wiem. No <laughs> z drugiej strony To ma być przydatne, a nie jakieś piękne, ładne. Okej, kupujemy jakiś koc, żeby urządzić sobie mieszkanie. No też lubimy urządzać mieszkanie z okazji pór roku, ja to rozumiem. Może okej, koc jest lepszym wyborem niż po prostu jakiś kawałek ceramiki czy plastiku postawiony na stoliku, żeby po prostu był. No bo koc się wykorzysta, ale też jeśli mamy fajny, mięciutki, super koc, z którego korzystamy, to kupowanie kolejnego, bo idzie jesień, mija się z celem. I kwestia jeszcze jest taka, że ja często takie koce kupowałam w Pepco, w Action, no w tych wszystkich sklepach, które pewnie każdy z nas w jakiejś galerii blisko siebie znajdzie. I doszłam do wniosku w końcu, że to nie ma sensu, bo to są bardzo tanie koce i one są naprawdę słabej jakości. Jeśli ja je wypiorę raz, to zazwyczaj te koce robią się strasznie brzydkie. Jeśli one mają na przykład jakieś dłuższe włosie, to już w ogóle one już nigdy więcej nie będą tak miękkie, jak były. W sumie nawet nie chodzi o długie włosie. Ja mam tutaj taki koc, który kupiłam kiedyś w Pepco, on był tak mięciutki. On nie miał długiego włosia, po prostu był mega taki puchaty, mięciutki i wyprałam go raz. I to już jest po prostu zwykły koc, który nie daje żadnych specjalnie super fajnych, sensorycznych <laughs> doznań. Już stał się zwykłym kocem. No i był tani, wydaje mi się, co prawda nie testowałam jakichś super drogich kocy, pewnie też trzeba umieć wybrać, umieć znaleźć dobry jakościowo koc, ale no te najtańsze i takie, i to mam na myśli te takie naprawdę tanie za 15-20 złotych. Było też parę razy tak, że normalnie zrobiła mi się dziura w takim kocu od prania, więc to w ogóle się mija z celem i w momencie, gdy zauważałam, że tak co parę miesięcy wymieniam taki koc za 20 zł, no stwierdziłam, że bez sensu, może wypadałoby po prostu kupić raz porządny koc, znaleźć, nie wiem, po opiniach, poszukać w internecie dobrych jakościowo kocy i kupić coś dobrego. Kolejna jesienna rzecz, którą uwielbiamy, to są kubki. Kubki w kształcie dyni, kubki w kształcie jakichś różnych rzeczy na Halloween. Co tam jeszcze będzie? Różne będą kubki jesienne i <laughs> tego będzie dużo ogólnie. Są osoby, które uwielbiają kubki, ja to zauważyłam. Jak ktoś lubi kubki, to będzie miał ich 50, każdy inny i faktycznie jesteśmy w stanie w takich sklepach z pierdołami znaleźć wszystkie możliwe kształty kubków. I ja rozumiem, że to jest cute. Ja rozumiem, że fajnie się pije z takiego kubeczka. Ja tu w ogóle chciałabym Wam pokazać, jak już mówimy o kubkach całkiem przypadkowo, to ja dostałam kubek od Wicki i pokazywałam go na Instagramie, w ogóle zapraszam na Instagrama. Jest cudowny, wspaniały i to jest kubek, który dla mnie jest wartością dużą, bo kurczę, no ona go zrobiła sama i jest niesamowity, jest świetny i piję z niego kawkę.
Ja uwielbiam też takie rzeczy, takie coś. No przede wszystkim to jest super, bo jest zrobione samemu. To nie cieszyłoby tak bardzo, jakbym poszła do Pepco i kupiła coś takiego, więc to jest w ogóle inny wymiar. Ja wiem, że fajnie się pije codziennie z innego kubka, ale fajnie też mieć pieniądze w portfelu. I jeśli masz już jakiś fajny cool kubek, jeden, drugi, trzeci, to prawdopodobnie twoja kolekcja będzie wystarczająco fajna, gdy nie kupisz kolejnego. I tak samo dobrze będzie ci się piło tę kawkę z rana bez tego kolejnego kubka. Także ja tutaj mówię wszystko Wam po to, żeby po prostu zaoszczędzić te Wasze pieniądze. Każdy z nas ciężko haruje, żeby <laughs> zarobić pieniądze, więc ja tego nie mówię, żeby Wam tutaj powytykać, bo ja widzicie, sama mówię też na swoim przykładzie, tylko mówię po to, żebyście zaoszczędzili swoje pieniądze ciężko zarobione, bo potem finalnie fajnie, masz tę rzecz, ona istnieje, ona Cię cieszy i spoko, ale nie masz pieniędzy w portfelu. Także czasem naprawdę warto sobie odpuścić niektóre rzeczy, niektórych nie odpuścimy i to też jest okej, ale równie fajnie jest czasem poczuć, że okej, nie kupiłam tego, odpuściłam sobie, żyje mi się tak samo dobrze, ale jednak pokazałam sobie, że gdzieś tam ta chęć nie wygrała ze mną, że stwierdziłam, nie, bez sensu, po co mi kolejny kubek? Dlaczego on kosztuje 50 zł albo w ogóle 150 zł? Nie, nie potrzebuję go. I to jest fajna rzecz. Dobrze jest przetestować coś takiego na sobie. Kolejna kwestia to są ubrania i mam tutaj konkretne ubrania zapisane. I co do tego ja tutaj będę stanowcza, proszę się na mnie nie obrażać. Osobiście bardzo lubię ubrania, kupuję ubrania, ale trzeba to robić z głową i trzeba uświadomić sobie pewne rzeczy dla dobra naszego portfela i dla dobra tego, jak wyglądamy też. Każdy chce z nas wyglądać fajnie. Także pierwsza kwestia, co do ubrań jesiennych. Sieciówki to nie jest najlepsza opcja na ubrania jesienne, ponieważ okej, w lecie ubierając jakieś tam t-shirty, bluzeczki i tak dalej, nie damy się tak łatwo zawieść, bo tutaj ta jakość nie jest aż tak istotna. W sensie jest też, ale okej, powiedzmy, że jesteśmy w stanie jakoś to przeskoczyć. Zazwyczaj najwięcej pieniędzy tracimy, kupując słabe jakościowo ubrania w sieciówkach. I mówię tutaj o rzeczach, które albo mają sprawić, że jest nam ciepło w jesień, że nie przemakamy w jesień, że te nasze rzeczy wyglądają dobrze przez dłuższy czas, a nie wyglądają za chwilę jak kupa, bo są źle zrobione i totalnie niedopasowane do pogody, jaka jest w jesień. I zazwyczaj te rzeczy kosztują bardzo dużo, bo wszystkie okrycia wierzchnie, jakie znajdujemy w sieciówkach, no kosztują sporo, kosztują z roku na rok coraz więcej, bo to niby, wiecie, ma być porządna kurtka, więc wiadomo, że będzie kosztowała więcej niż dżinsy czy bluzka.
No ale jednak zazwyczaj za tą ceną nie idzie jakość, bo jest to zrobione marnie, jest to zrobione z marnych materiałów. No i weźmy sobie na przykład takie swetry, które zalewają totalnie kolekcje jesienne i rzucamy się wszyscy na te swetry, bo swetry są cute, bo swetry są fajne, bo czujemy się w nich fajnie, tak przytulnie, to nie są bluzy sportowe, tylko to jest coś, co możemy na co dzień nosić przez całą jesień i zimę. I ja sama uwielbiam swetry, tylko że no właśnie, w momencie, gdy wydajemy 200-300 zł, nie wiem jakie teraz w tym roku już będą ceny za te swetry, wydajemy tyle na taki sweter i liczymy, że przede wszystkim on nas będzie grzać, bo często te swetry są grube, wyglądają na ciepłe. No i wiecie, zakładamy taki sweter i potem jeszcze w ogóle na to kurtkę zakładamy, to jesteśmy tacy nabici, okazuje się, że jest nam totalnie zimno, albo pocimy się w takim swetrze, a jednocześnie nie grzeje on nas w ogóle, bo zazwyczaj jest to poliester, czy coś podobnego do poliestru, w każdym razie no nie jest to bawełna, nie jest to wełna, albo tak jak sieciówki lubią robić, jest to wełna w 5% i mamy napisane, że jest to wełniany sweter. I wiem, że jakieś tam są obostrzenia co do tego, kiedy możemy napisać, że coś jest wełniane, ile procent tej wełny musi tam mieć, już nie wiem dokładnie jak to jest. W każdym razie często tak właśnie jest to zapisane, a jak popatrzymy sobie w skład, no to już wygląda to różnie. Podobnie też jest z kaszmirem i ogólnie też kwestia tego, że te swetry bardzo szybko wyglądają źle, bo jeśli tylko je wypierzemy, jeszcze nie daj Boże wysuszymy je w zły sposób, bo zawiesimy je i one będą tak wisiały. Ogólnie najlepiej swetry jest suszyć na płasko, żeby one się nie rozciągnęły. Już bez znaczenia jaki to ma materiał, ale szczególnie jeśli taki sweter ma dobry materiał, to też suszymy sobie na płasko, także polecam. No i też takich swetrów potem nie zawieszamy na wieszaku normalnie w szafie, tylko lepiej go poskładać i żeby właśnie on też się nie naciągał. No i często te swetry sieciówkowe wyglądają po prostu bardzo szybko źle, plus są niepraktyczne, jest nam zimno. On nawet jeśli miał ładny krój, to tego kroju ładnego już nie ma. I potem ani to sprzedać dalej, ani w tym chodzić, tylko jest to zazwyczaj bardzo szybko do wyrzucenia. I może jeszcze w jesień nie zauważymy tego problemu, ale już w zimę, gdy naprawdę chcemy, żeby było nam ciepło i zakładamy na siebie gruby sweter, to potem okazuje się, że w sumie to moglibyśmy założyć bluzkę z długim rękawem i wyszłoby na to samo, ale jednak na ten sweter już wydaliśmy kupę kasy. I jak tylko pojawia się jesień, to widzimy na TikToku filmiki, które przedstawiają nam te kolekcje tych swetrów i te swetry wyglądają naprawdę ładnie, są zawsze w ładnych kolorach, wyglądają spoko. I no niestety, taki wełniany sweter faktycznie z wełny będzie kosztował sporo, ale od tego mamy second handy, Vinted i tak dalej, gdzie może nie wiem, jeśli ktoś nie lubi nosić po kimś ubrań, to jakieś outlety, ale jeśli nie, to jest naprawdę czasem lepiej kupić sobie taki jeden droższy sweter, który faktycznie będzie nas grzał i on z nami przetrwa długo i będziemy go mogli brać za każdym razem, gdy czujemy, że dzisiaj będzie zimno i dzisiaj zmarzniemy, I okej, to nie będzie kolekcja 10 swetrów, każdy w innym kolorze, dlatego ja, jeśli chodzi o takie rzeczy, to preferuję second handy, Vinted i tak dalej. I na takim Vinted naprawdę jesteśmy w stanie znaleźć piękne, bardzo wyjątkowe, w różnych możliwych kolorach swetry, w 100% z wełny, różnego rodzaju wełny. Jeśli na przykład nas gryzie wełna, to możemy znaleźć taki, żeby nas nie gryzł. Ja tak mam, że takiego wełnianego, gryzącego swetra nie założę. Znajdziemy też jakiś kaszmir, naprawdę znajdziemy super fajne rzeczy i to w ogóle za bezcen w porównaniu do tego, jakie ceny są w sieciówkach. I ja co roku widzę te ładne swetry w sieciówkach, ale już po prostu wiem, że nie, że za każdym razem się zawiodę i nie ma co nawet <laughs> próbować, no. I tylko za każdym razem mnie zaskakują te ceny, bo te ceny za te swetry są naprawdę straszne. Kolejne ubranie, w którym nie będzie nam ciepło i które się nie sprawdzi na jesień, to są okrycia wierzchnie z sieciówek. To są kurtki z sieciówek, często jakieś zamszowe kurtki, czy jakieś takie ala skórzane kurtki. I okej, dopóki na zewnątrz jest 15 stopni i założymy jeszcze coś może pod to, to będzie nam w miarę ciepło i będzie okej, ale jak tylko przyjdzie deszcz, a my sobie kupiliśmy jakąś taką kurteczkę, albo jak zawieje wiatr, albo jak zrobi się zimniej, to zazwyczaj te kurtki, które też kosztują straszne ceny, nie dadzą rady, a znamy jesień w naszym kraju. Zazwyczaj to jest tak, że gdy kończy się sierpień, to przychodzi automatycznie praktycznie zima, zazwyczaj już mamy 5 stopni i leje, i wieje, i już trzeba zakładać coś ciepłego na siebie. I jeszcze żeby te kurtki w tych sieciówkach, jak na to, że nie grzeją nas specjalnie, to żeby one były dopasowane swoją ceną do tego, na jakie pogody nam się przydadzą, ale nie, te kurtki zawsze kosztują po prostu miliony, po prostu ogromne ceny, a jeśli coś jest skórzane, to już w ogóle będzie kosztować, nie wiem, 500 złotych. I to jest skóra ekologiczna, to jest coś, co zacznie ci się kruszyć za rok, jak wyciągniesz to na nowo z szafy. I tutaj uważam, że naprawdę dużo lepszym wyborem jest znalezienie na Vinted czy w lumpeksach kurtek skórzanych, faktycznie skórzanych. Nawet jeśli nie lubicie skóry naturalnej, to kupowanie jej z drugiej ręki ma sens, bo jeśli jej nie kupimy, to to pójdzie tak naprawdę do śmieci, więc już lepiej jest to kupić i wykorzystać to przez najbliższe parę lat, niż iść do sieciówki i kupować nową rzecz, która mimo, że nie jest zrobiona ze zwierzęcia, to nadal nie jest ekologiczna, nadal za dużo z ekologią nie ma wspólnego i jeśli taką kurtkę mamy wymieniać co rok, to to nie jest najlepsza opcja. I naprawdę znalezienie sobie kurtki, no też za bezcen na Vinted czy na Lumpeksie, szczególnie jeszcze teraz, zanim wszyscy się na te kurtki będą rzucać, bo jeszcze jest ładna pogoda. Szukanie sobie już teraz takich rzeczy to jest super opcja, chociaż no już ludzie myślą o tej jesieni, ale jeszcze troszeczkę czasu myślę, że jest. Naprawdę jesteśmy w stanie kupić sobie wyjątkowe, super fajne kurtki na najbliższe lata, bo taka skórzana kurtka, ojeju, to ona może jeszcze zostać podarowana Twoim dzieciom, a coraz mniej takich ubrań, które będziemy w stanie przekazywać naszym dzieciom przez pokolenia, bo raczej wszystko idzie do śmieci, po prostu już nie nadaje się do noszenia. A i kolejna jeszcze kwestia taka, że jak w takiej Zarze pojawi się znowu jakaś super kurtka skórzana, w sensie jakiś super krój, modny krój, to zaraz ją będą mieć wszyscy i nie będzie już cieszyła tak samo. Umówmy się, że to, co mają wszyscy, już nie cieszy nas tak samo, a jak znajdziesz sobie na Vinted czy na lumpeksie jakąś super kurtkę, a to nie jest takie trudne, żeby znaleźć, to to będzie super kurtka i to będzie cool. I ostatnia kwestia to zamsz. I tutaj może powiemy szczególnie o zamszowych butach, które zawsze wchodzą w modę na jesień. Zamsz pojawia się na kurtkach, na torebkach, wszędzie na jesień. I ja rozumiem, pasuje bardzo do tej pory roku, jest cute, ale jak on bardzo nie pasuje do pogody w naszym kraju. Ja nie wiem, może to zostało wymyślone dla jesieni w Stanach Zjednoczonych albo gdzieś tam w innych częściach Europy, gdzie jest jednak lepsza ta pogoda. No ale kurczę, no chociażby przyjdzie trochę deszczu, przyjdzie trochę błota i te buty zamszowe no nie będą wyglądać najlepiej, a już w ogóle jeśli chodzi o czyszczenie tych butów. Więc jak zobaczysz te ładne kozaczki zamszowe następnym razem oglądając jakieś kolekcje jesienne, to zastanów się, ile się nawkurzasz, czyszcząc te buty. Ja wiem, że są to jakieś impregnaty i inne rzeczy, ale szczerze, czy to działa wystarczająco w momencie, gdy przychodzi chlapa, a zazwyczaj przychodzi chlapa, jak tylko przychodzi jesień i spoko, takie buty możesz sobie zostawić tylko na ładne dni, gdy jest sucho na zewnątrz, ale to automatycznie sprawia, że te buty będziesz prawdopodobnie bardzo rzadko nosić i nie jest to warte tych pieniędzy. Okej, szczególnie właśnie gdy kupisz te buty w sieciówce i one będą kosztować też sporo pieniędzy. No jednak co jak co, ale jeśli coś ma kosztować 500 zł, a ma kosztować 300 zł, to jest różnica, jak kupisz to, a to czy będziesz to nosić codziennie, czy będziesz się nad tym wkurzać, że to trzeba doczyszczać i tak dalej. No ja już wolę się tak wkurzać, jak coś mam za 50 zł niż za 300, bo przynajmniej było tanie, tak?
Jeszcze co do torebek zamszowych, które też wchodzą w modę i w ogóle teraz dużo takich skórzanych zamszowych torebek jest w modzie, to też polecam serdecznie Vinted, bo tam możemy wyhaczyć super torebki i to ze skóry normalnej, która przeżyje z nami dużo więcej niż ta skóra ekologiczna. A jednak nic tak nie boli jak to, gdy wyciągniemy z szafy torebkę i zobaczymy, że ona się łuszczy i zazwyczaj nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić. No i kicha. I tu już nie zdziałamy zbyt dużo, tego już nie zszyjesz, z tym już nic nie zrobisz, tylko po prostu torebka jest do wyrzucenia praktycznie. I zepsuł mi się dźwięk pod sam koniec, także musimy kończyć. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i dajcie znać, czy chcecie więcej deinfluencingu, bo ja mogę gadać i gadać na ten temat. Także widzimy się w następnym. Buziaczki, pa pa!